Skręcamy na Wyspę Młyńską. Stare miasto już mamy tu obczajone, widzieliście. Natomiast na dzisiaj zostawiliśmy sobie Wyspę Młyńską. Ponoć też tutaj się kłaniają nasi architekci na tej Wyspie Młyńskiej. Zobaczymy, czy to jest prawda.
Okej.
Między innymi właśnie nasz Święcicki Józio.
Aha.
O, tu też masz restaurację. To nie wiem, czy sałatka zgrillowana.
Jest z grillowanym kurczakiem.
Nie, no to dla ciebie, nie?
Tylko pytanie, co jeszcze jest w tej sałatce. Tu nie ma składu tych, co to jest.
No to trzeba by się zapytać. Ja już rosołek bym sobie albo barszczyk z kołdu, albo żurek, no.
To ja bardzo
Aha, tu jest to Muzeum Pieniądza. I tutaj też są różne eksponaty związane z pieniędzmi. Są pieniążki jak najbardziej. No, do wyboru, do koloru. Jak płynęliśmy statkiem, to wspominali troszkę, że kiedyś ta Wyspa Młyńska była bardzo zaniedbana. No a teraz proszę bardzo, jedno z najbardziej odwiedzanych miejsc tutaj. Czytasz, tak? To zakochany.
Jednak nie chciałeś nawet napisać się tego.
Cześć. A skąd ty się tutaj wziąłeś, pisiulku? Skąd ty się wziąłeś tutaj? Cześć. Fajny jesteś. Tak, fajny jesteś. Jaki grzeczny, tak, grzeczny.
Ale na rowerzystów to od razu.
No to już o konstrukcji szachulcowej spichrze albo domy, to już będziesz wiedzieć, jak wyglądają.
No.
No to chwała Bogu.
Co to za wielki budynek taki skończony?
Wiesz co, nie wiem, czy to nie jest, czy to nie były te młyny, albo ten zarządcy tych młynów, czy może mieszkał nasz, zobaczymy.
Okej.
Podejdziemy.
Ale ładnie.
O, coś dla ciebie o cechach klasycyzującego późnego baroku.
Czemu coś dla mnie?
No bo ty lubisz te wszystkie style.
Lubię.
Ładnie, i tu takie połączenie nowoczesności z tym starym. I tutaj sobie przeczytamy.
Tak.
1786-88 rok. No dobrze, no pięknie, czego chcieć więcej. To zobaczymy sobie tu na mapie, jak ta wyspa w ogóle wygląda, żebyście widzieli, że tu mamy stary rynek, tak, tu sobie obeszliśmy, tu mamy Wyspę Młyńską. No, a my gdzie mieszkamy, pokaż?
Czekaj, tu mamy Gdańska, to gdzieś tu.
Tutaj, tak, tu.
Gdzieś tu. No.
A jest nasz hotel?
A skąd ja mam to wiedzieć?
No zobacz, Gdańską leć do góry.
To? O, tu.
Jest, musi być, bo to jest zabytek. No. Także to wszystko obeszliśmy. Tutaj też byliśmy w tej dzielnicy muzycznej, także naprawdę tą dworcową całą sobie obeszliśmy. Tutaj tak do dworca, tam na koniec, więc naprawdę fajnie. I tu jest chyba jakaś odnoga Brdy i to się Młynówka nazywa bodajże, kanał Młynówka. No tutaj to jest troszkę takie zaplecze tamtych budynków, które widzieliśmy z tamtej strony, tak? Jak szliśmy do wieży ciśnień. No i tutaj można by nad tym kanałem, w tym domeczku, gdzie jest lokal użytkowy wynajmę, tak, mieszkać.
No.
Urok jest.
300 metrów kwadratowych.
Dokładnie.
Mielibyśmy na
Tutaj mamy jakąś śliczną pierogarnię Stary Młyn.
No.
Śliczna.
Chyba.
To jest to krzesło z filmu Magiczne Drzewo, nie Magiczne Krzesło. Magiczne Drzewo, tak? Bardzo fajny serial, pewnie i dzieci, i młodzież, i dorośli oglądali razem z dziećmi.
And what is that?
A tutaj, no, w zależności od tego, jaki masz humor. Możesz sobie usiąść prościuteńko, tak jak ja teraz mam problem z kręgosłupem, a możesz się po prostu położyć. Jak ktoś może tu w restauracji jednej czy drugiej za dużo spożyje napojów wyskokowych, no to dla niego tylko zostanie to ostatnie. Komin jak w Kazimierzy na cukrowni, nie?
A, no, tak, tak.
Też symbol Kazimierzy po cukrowni Łubnej. No, to jeszcze wymaga tutaj rewitalizacji, ale jesteśmy, patrząc na wszystko, co tu jest w Bydgoszczy, to jestem bardzo spokojny o te budynki jednak.
No, dokładnie.
To co, jakieś komentarze Noemi? Czy to nie ma co komentować?
Po prostu jest pięknie.
No, tam sobie usiądziemy, chwilkę posiedzimy, herbatki się napijemy, pomarzymy.
Nie ma co komentować. Dobrze.
No, tak sobie z nami odpoczywamy. Tutaj patrzymy na ludzi, na to, co się dzieje. Chyba do muzeów to nie będziemy wchodzić, nie?
No chyba nie.
No, bo tak niby są te muzea okręgowe, mamy tutaj przed nami, byliśmy z tamtej strony na ulicy Mennica, tutaj gadamy właśnie z nami, że od 1500 z groszami była tutaj mennica państwowa, prawda, bito pieniądze i teraz można też oglądać właśnie i wykopane pieniążki z tamtych czasów, jakieś narzędzia kowalskie. I jako ciekawostka prezentują tutaj skarb, który wykopano w tej naszej katedrze tutaj bydgoskiej w Farze w 2018 roku. Znaleziono skarb 480 monet z XVI-XVII wieku, jakąś biżuterię. No, fajnie.
No to nie.
Właśnie tutaj Noemi była w toalecie i najtańsza toaleta chyba w Polsce obecnie złotówka. Także gratulujemy władzom miasta, że tutaj się dokładają i po prostu symboliczną złotówkę tylko, bo już to jest z tymi toaletami też wariactwo. Biorą nie wiadomo ile i nie wiadomo za co.
Dokładnie.
Wejdziemy sobie tam do środka, zobaczymy, czy tam można wchodzić i co tam w ogóle jest, tak? No. Dopiero w 2018 się prace zaczęły, czyli nowa historia. O, młyny w liczbach, to jest ciekawe. Boże, 5000 żab przesiedlonych w bezpieczne miejsce.
Aha. Fajnie.
No to jest. Aha, to tutaj są tutaj różne spichrz zbożowy, mączny, młyn. No widzisz, czyli całe. To jest troszkę tak jak w Poznaniu, nie? O, witajcie w młynach Rotera. O XIX wieku. Trochę jak u nas na Powiślu, nie? Albo tam w tym Poznaniu.
Idziemy dalej.
Całe szczęście w końcu ze mnie weźmiesz to.
Zobacz, jak wysoko jedziemy.
No. I zamiast tego to tu będzie mieć teraz widokowy, nie?
Daj rękę.
Ta wieża gdzieś.
No, wieża ciśnień. Wieża ciśnień nie chciała nas przyjąć, no to za to przyjęły nas młyn Rotera. I bardzo dobrze, dziękujemy. Tutaj Kościół Świętej Trójcy, tak, to już mamy. No tam blokowiska na szczęście bardzo daleko, ale trochę szkoda, psują panoramę, bo akurat są na takim wzgórzu takie dwie krowy, kurczę. No dobra, to zobaczmy sobie. Tutaj to pamiętasz, że szliśmy tutaj, tu gdzie były od rynku zbożowego, tak, gdzie były te sądy. Czyli można powiedzieć, to jest takie nasze podsumowanie wizyty tutaj w Bydgoszczy, bo zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić, tak naprawdę.
No tak, tak.
No, tu w Bydgoszczy. O, pływają tymi rowerkami, nie? Ulica Mennica, tam mamy młyn biały, tak, ten spichrz, nie wiem.
Ale będzie najwyżej. Nie będzie.
No pięknie, Opera Nowa. Piękna wieża młyńska. No dobra, to już sobie idziemy tak naokoło. No można i przez tą knajpkę, nie ma problemu. No. I w zasadzie i tutaj można sobie na tych rowerkach pływać, prawda? No, a nie tam gdzieś. Tutaj chyba coś jest napisane. 50 zł jedna godzina. To tak na godzinę to jest chyba za długo, nie? No. I kiedyś młyny były przy wodach, widzisz. Teraz się nawet odtwarza. Oglądałem takie programy turystyczne. To niektórzy na przykład z takiego młyna robią sobie pensjonat, a prąd czerpią z wody. Koło młyńskie jakoś tam chodzi, po prostu ma elektrownię wodną. Także fajnie, że to wraca. Najstarszy kanał żeglowny w Polsce od wieków odgrywał kluczową rolę. Wybudowany w latach 1773 i 74. Bezpośrednie połączenie Brdy i Noteci i skomunikował Odrę i Wisłę. No właśnie, o to chodzi. O, stąd płynął pieniądz, czyli ta mennica w 1594 roku założona. Wytwarzane były najznakomitsze monety i medale. W 2008 na nowojorskiej aukcji została sprzedana za rekordową kwotę 1 380 000 dolarów. No nie. Czujesz to?
No.
Nie jest to może miliard, który ktoś wygrał w loterii w Ameryce, no ale też by pożył kilka dobrych lat za to. Wyspa Młyńska jest świadectwem bogatej kultury. Tu w XVI wieku znakomitej europejskiej mennicy. No dobrze, fajne to. Okej.
Nie mówcie, że wy w tych domach mieszkacie tutaj.
Muszę im było szybciej.
O, teraz mamy ładny widok na katedrę, na spichrz. No to może i tutaj mieszkają ci państwo, może sobie można, no na pewno można sobie wynająć. O, i teraz ładnie też widać
No.
i młyny, i Wyspę Młyńską, pięknie.
Piękne bloki.
No i te bloki, kurde, te blokowiska straszne. Z Gdańskiej też je widać, na samym końcu, tak w górze.
Tak, tak.
No szkoda, bo to taki widok. Tutaj mamy Noemi Operę, Opera Nowa. Jedna z 10 w Polsce scen operowych. Projekt oddano w 1961 roku, a dopiero w 72 rozpoczęto budowę.
Okej.
Czyli czekano 11 lat, żeby to po prostu zacząć.
Okej.
Czy 11, czy nawet 12. A co lepsze, że budowa zakończyła się kiedy?
No.
2006 rok. No.
Gratuluję.
Na razie Wam dziękujemy. I to by było chyba tyle z Bydgoszczy. Ewentualnie jeszcze będzie pożegnanie z hotelu. To zobaczymy. My zostajemy sobie jeszcze jeden dzień. W zasadzie no cały, pojutrze wyjeżdżamy. I jutro planujemy Ostromecko. Zobaczymy, czy tak będzie, czy nie. No to co, jaką ocenę wystawiamy Bydgoszczy już tak ostatecznie?
Szósteczka plus plus.
No to 6 plus, ja też myślę, że mi się należy. Ta szóstka Jesteśmy w naszej kawiarni, w której byliśmy już kiedyś tutaj przy naszej Gdańskiej. No i dzisiaj Noemi wzięła sobie taką malinową przekąskę, jakąś rozkosz, a ja wziąłem jakąś leśną.
Rozkosz. Leśna.
No po prostu. No dobra, no to smacznego, bo nie leci ci z tej strony.
Właśnie, człowiek.
To smacznego, papa.
Do widzenia.
Witajcie, mamy ostatnie pakowanie.
Dobra.
Także już tutaj
O, dało radę.
<clears throat> zostawiamy. Już tutaj nie te łóżka takie zostawiamy jak zostawiamy, bo za chwilę pani będą sprzątać. Wszystko popakowane. Pokój zostawiony w należytym porządku. No i podchodzimy do okna, no bo to nasze okno, w którym spędziliśmy tutaj długie, jak nie godziny, to minuty, prawda?
No tak.
Obserwując od świtu, jak już wam kiedyś mówiłem, co tu się dzieje po noc. Ludzie chodzą, coś tam robią. My się z nimi zastanawialiśmy, gdzie idą, po co idą, co robią, na co. Także to jest takie fajne doświadczenie. Czyli co tak na koniec Noemi tutaj tego pobytu w
Co?
Bydgoszczy i w hotelu Pod Orłem?
Co?
Polecamy?
Polecam.
Polecamy. No to tyle, trzymajcie się. W zasadzie my się już zbieramy. No i do zobaczenia przy następnej wycieczce. Jak się uda, to jeszcze wstąpimy do Solca Kujawskiego. A jak nie, jak już nic po drodze nie zobaczymy ciekawego, to lecimy prosto do Warszawy. No i do zobaczenia przy następnej okazji. Bydgoszcz polecamy, no hotel Pod Orłem to już w ogóle nie musimy reklamować, no bo to jest mistrzostwo świata. No to cześć.
Pa, pa.
Żegnamy Bydgoszcz po prawie tygodniowym pobycie. Dobra. No pięknie, no przeżyliśmy naprawdę tutaj dużo.
Nasz hotel.
Hotel cudowny, zresztą te uliczki, które też mieliśmy tutaj na widoku, to też wszystko zobaczyliśmy.